User experience to jest tak naprawdę bardzo szerokie podejście i można zacząć je definiować od czegoś, co jest doświadczeniem. Jakby experience jest to doświadczenie i jakby przekładając dokładnie to wyrażenie na język polski, jest to doświadczenie użytkownika. I to może być wszędzie. To może być w świecie rzeczywistym, w świecie cyfrowym, w aplikacjach, w korzystaniu z różnych serwisów, w korzystaniu z różnych usług. UX i biznes to jest tak naprawdę bardzo trudna relacja, bo ona jest nieoczywista, natomiast jest bardzo potrzebna. I z mojej perspektywy i z mojego doświadczenia mogę powiedzieć, że UX i biznes to jest przyspieszenie procesu wytwarzania rozwiązań cyfrowych i optymalizacja kosztów takiego rozwiązania. Jeżeli chodzi o współpracę UX-a z klientem, to takimi rzeczami, które dostarczamy, są wyniki badań, to są wywiady z użytkownikami, które są przeprowadzane na początku procesu. Są to makiety, które wytwarzamy na bazie tego typu badań i testów użyteczności, a potem także testy użyteczności, gdzie sprawdzane są rozwiązania już dowiezione przez programistów. W dzisiejszych czasach ten UX tak naprawdę obecny jest wszędzie. W tym momencie chyba takim najpopularniejszym rozwiązaniem, gdzie jesteśmy obecni, jest to e-commerce. Są to rozwiązania fintechowe, dodatkowo także aplikacje B2B, wewnętrzne, firmowe, gdzie te procesy dopiero są. Systemy bardzo często są stare i nieużyteczne i warto je odświeżyć, także żeby one były dostępne nie tylko dla naszych klientów zewnętrznych, ale także dla naszych wewnętrznych pracowników. Z perspektywy klienta są tak naprawdę dwie rzeczy, które możemy zmierzyć. Pierwszą z nich jest jakość, którą testujemy i mierzymy podczas badań z użytkownikiem bezpośrednio, sprawdzając, jak on odbiera personalnie system, w którym się porusza. I drugim takim mierzalnym czynnikiem jest czas wykonania zadania przez naszego użytkownika poruszającego się wewnątrz systemu. Wykorzystujemy narzędzia analityczne typu Google Analytics, gdzie zbieramy dane wejściowe. Posługujemy się Hotjarem, gdzie zbieramy mapy klików, mapy ciepła. Posługujemy się badaniami jakościowymi, wywiadami, grupami fokusowymi, warsztatami i posługujemy się tak naprawdę jeszcze technikami testowania rozwiązań z użytkownikami. W Britenet wierzymy, że najskuteczniejszą metodą pracy UX-owej nie jest praca jednego człowieka, ponieważ jesteśmy tylko jedną parą oczu i możemy się mylić. Natomiast podchodzimy do naszych zadań zespołowo, tworzymy zespół projektowy, który łączy różne kompetencje i dzięki temu jesteśmy niezastąpieni.